Witajcie na kanale Chrześcijańskie Nauczania. Tłumaczenia, których możecie tutaj słuchać, powstają dzięki waszemu wsparciu. W opisie filmu znajdziesz linki do kilku zrzutek. Tłumaczymy Dana Mohlera, Todda White'a i Mike'a Bickle'a. Wpłacając na konkretną zrzutkę, wspierasz powstawanie tłumaczeń danego nauczyciela słowa. Dziękujemy Wam bardzo za wasze wsparcie.
That one doesn't belong to me.
Mój uśmiech nie pochodzi ode mnie. Gdyby pochodziło ode mnie, musiałbym się naprawdę mocno starać, aby tyle się uśmiechać.
Or I'm just doing my best to smile. I could do nothing about it.
Ale ja po prostu nie mogę nic na to poradzić.
See, I'm smiling now, and I'm so passionate and so ripped up by all this.
Widzicie mnie uśmiechającego się i pełnego pasji.
You have no, I'm a war of emotion in me.
Nie macie pojęcia, ile emocji teraz przeze mnie przechodzi. Ale one wszystkie są dobre, ponieważ przychodzą do mnie poprzez kanał prawdy Bożej.
It's all good because it's all channeling the truth of God and Holy Ghost. It ain't doing bad.
One pochodzą od Ducha Świętego i nie wyrządzają mi żadnej krzywdy.
Whoever what?
Ktokolwiek z was przemówi do tej góry i powie do niej: rzuć się w morze, i nie będzie wątpił w swoim sercu, ale będzie wierzył w swoim sercu.
Says to this mountain, be removed and does not what? Doubt in his heart. What are you going to do? But believes. So is it saying or believing?
A więc od czego to zależy? Od mówienia czy od wierzenia?
Uh-oh. Whoa. That those things he,
Ale jeśli uwierzy w sercu swoim, że spełnią się rzeczy, które wypowiada,
so out of our heart,
z naszego serca wyznajemy ustami ku usprawiedliwieniu.
we make confession unto salvation. So we speak out of belief.
A więc wypowiadamy się na podstawie już istniejącej w nas wiary.
So the reason we're saying is because we believe, not because we're in trouble, because we believe, not because we're in fear, because we believe, not just because we're desperate, we believe.
Mówimy coś, ponieważ w coś wierzymy, a nie ponieważ znaleźliśmy się w kłopotach. Przemawiamy, ponieważ wierzymy. Nie mówimy czegoś, ponieważ się boimy, ale ponieważ w coś wierzymy.
We see the will of God in the matter, and it gives us the right to pray.
Widzimy, jaka jest wola Boża w danej sprawie, a On daje nam prawo, aby się modlić.
We're not just praying because we're afraid they're going to die.
Nie modlimy się, ponieważ boimy się, że ktoś umrze.
We see the will of God to live. The will of God inspires our faith.
Modlimy się, ponieważ widzimy wolę Bożą wobec tej osoby.
The will of God initiates our prayer.
Wiemy, że On chce, aby ona żyła. Nasza wiara inicjuje naszą modlitwę.
You follow me? Now watch. Those things he says will be done, and he will have whatever he says.
Zobaczcie, co tu jest napisane. Taki człowiek otrzyma wszystko to, co wychodzi z jego ust.
Sounds like receiving is believing,
Ten fragment mówi o tym, że przyjmowanie to tak naprawdę wiara, a nie modlitwa.
not praying.
Być może powinienem dlatego trwać w pokorze i powinienem biec w kierunku Boga, jeżeli nie otrzymuję odpowiedzi na to, co wypowiadam.
So I ought to stay humble and run to God if I'm not getting the answer to what I say. I shouldn't get intellectual and draw conclusions.
Być może w swoim intelekcie nie powinienem wyciągać wniosków.
And in an attempt to save face or cover myself or come out spiritual, come up with analogies to explain away the law at the cost of truth, which is in position to make us free.
Być może nie powinienem próbować ratować swoje twarzy lub ratować tego, za jak duchową osobę ludzie mnie uważają. Być może nie powinienem wymyślać powodów, dla których coś się nie wydarzyło kosztem prawdy, ponieważ tylko prawda jest w stanie nas wyswobodzić.
That's what we do all the time. We're feeling bad because we're serious. We really want people healed, but we feel bad, we're hurting, and we're trying to come up with things to comfort.
Traktujemy sytuację poważnie, chcemy, żeby ktoś został uzdrowiony. To sprawia, że źle się czujemy z tym, gdy coś się nie dzieje.
It's false comfort, guys, because it doesn't release real power.
Dlatego wymyślamy różne koncepcje, aby odnaleźć w nich pocieszenie.
It doesn't release the answer.
One jednak nie są odpowiedzią, ani nie przynoszą mocy.
It's false comfort. But we come up with these spiritual analogies to make us feel better about what we feel bad about, but it's at the cost of truth, and truth is where freedom is.
Są tylko fałszywym pocieszeniem. Wymyślamy duchowe analogie, które mają pocieszyć nas w naszym złym samopoczuciu. Tworzymy je jednak kosztem prawdy, a to tylko ona jest w stanie nas wyswobodzić.
You with me? Watch. Therefore, I say to you, oh, look at this promise.
Zobaczcie, zaprawdę powiadam wam. Popatrzcie na tę obietnicę.
So Either he didn't mean what he said, he lied, and we're right and he's wrong, or it's too complicated.
A więc albo on nie miał na myśli tego, co powiedział i skłamał. W takim przypadku my mamy rację. Albo po prostu sytuacja jest tak skomplikowana, że nikt nie wie, o co chodzi.
Come on. <clears throat> Don't forget you're clay.
Nie zapominajcie, że jesteście gliną, a on jest garncarzem.
He's potter. Don't forget you've been trained by another way, and he's the way.
Nie zapominaj, że przez dużą część życia podążałeś inną drogą, a jedyną drogą jest on.
Don't forget you fell, he never did.
Nie zapominaj, że to ty upadłeś, a on nigdy nie upadł. Nie zapominaj, że to my wzrastamy i musimy do pewnych rzeczy dorosnąć.
Don't you forget we're recovering from some things. <laughs> He's never needed to.
On już nie potrzebuje w niczym wzrastać. To my dochodzimy do siebie, a nie on.
What? Therefore I say to you, whatever, what?
Zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosicie w modlitwie,
Whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will.
wierzcie w swoim sercu, że otrzymaliście te rzeczy, a wtedy je posiądziecie. Jak często modlimy się, a potem mówimy, no nie zadziałało.
How many times do we pray and say, well, it didn't work? We pray, look with our eyes, think with our minds, say, well, it didn't work.
Jak często patrzymy na sytuację po ludzku i mówimy, no nie zadziałało.
God, I didn't get it.
Boże, nie otrzymałem tego, o co się modliłem.
No, you believe and continue to believe.
Gdy nie widzisz wypełnienia się modlitwy, powinieneś dalej stać w miejscu wiary.
You stand in the place of faith. There's so many scriptures right now attacking me.
Czuję teraz, jak w moim wnętrzu jeden werset przepycha się z drugim.
It is unbelievable.
Tyle ich przychodzi mi do głowy.
Give the, do you still have something to, yeah, go for it.
Czy ty jeszcze chcesz zadać pytanie?
1 Corinthians 11.
Pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział, werset 11.
When I was a child, I spake as a child, I thought as a child, I thought as a child.
Dopóki byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, rozumiałem jak dziecko, myślałem jak dziecko.
Now that I am become a man, when I gain the knowledge of the finished work of Christ, I put away childish things.
Lecz gdy stałem się mężczyzną, zaniechałem tego, co dziecięce. Teraz bowiem widzimy w zwierciadle niewyraźnie, ale wówczas twarzą w twarz.
For now we see in a mirror darkly, but face to face. I know in part now,
Teraz poznaję cząstkowo, ale wtedy poznam tak, jak sam jestem poznany.
but then shall I know fully, even as I am fully known. What that tells me is that before we gain the knowledge of the finished work, we're blind to this world, and we don't understand faith, and we're free of that.
Ten fragment pokazuje mi, że zanim poznamy prawdę o dokończonym dziele krzyża, jesteśmy ślepi na tym świecie. Zupełnie nie rozumiemy wiary i jesteśmy wolni od odpowiedzialności chodzenia w niej.
We're innocent of that responsibility. But once we gain that knowledge and we step into that, we gain that responsibility, I guess you could say it, the responsibility, and we see in the mirror maybe darkly and we don't understand, but it's face to face and it's truth.
Ale kiedy przestajemy być dziećmi, wchodzimy w miejsce odpowiedzialności. Być może patrzymy na to wszystko jak w zwierciadle i nie widzimy wszystkiego wyraźnie. Mimo tego spoglądamy na prawdę.
And then up following that is the verse that everybody knows.
Czytając dalej natrafiamy na fragment, który mówi, że największa jest miłość.
It says, of faith, hope, and love, for the greatest of these is love. And I hear you're saying all this about faith and stepping into it, but all I can hear in my head is when Jesus went to raise Lazarus from the dead, sure, he did it to show that he was the Son of God, and he did it to show people that he was who he said he was.
Wiem, o czym mówisz, mówiąc o wierze i o chodzeniu w niej. Ale jestem pewien, że gdy Jezus poszedł wskrzesić Łazarza z martwych, na pewno chciał pokazać to, że jest Synem Bożym. Na pewno chciał pokazać ludziom, że jest tym, za kogo się podaje.
But it was love. Jesus loved Lazarus.
Przede wszystkim jednak motywowała go miłość do Łazarza.
Jesus wanted Lazarus there. It was love for people.
Kochał Łazarza i kochał jego siostrę.
He didn't raise the paralytic to show people who he was.
Nie uzdrowił paralityka tylko po to, żeby pokazać ludziom to, kim jest.
There were people that he healed and said, don't tell anybody.
Przecież uzdrawiał niektórych i mówił im, aby nikomu o tym nie mówili.
He did it because of love. So if you go into these situations and you go into this hospital to raise people from the dead, and it's simply to justify
Kiedy znajdujesz się w takich sytuacjach, w których możesz kogoś uzdrowić, kiedy znajdujesz się w szpitalu i masz modlić się o chorych, nie myśl o tym w kategoriach okazji do
Or manifest supernatural thing.
or in any way, shape, or form, It's really got to come from a place of just love for people, not to prove God to people, but just having that love in your heart and having your motivation be love,
manifestowania czegoś. Przede wszystkim twoja obecność tam musi wynikać z miłości do ludzi. Nie myśl o tym, aby udowodnić istnienie Boga innym. Przede wszystkim miej miłość w swoim sercu.
Amen.
and the faith follows.
Pozwól, aby twoją motywacją była miłość. Wiara będzie za tobą podążać.
That's the whole thing. You can't say anymore.
Dokładnie tak, nie jestem w stanie nic do tego dodać.
That's what we've actually covered that just a little earlier about love and motives.
Właśnie dlatego tak dużo mówiliśmy o miłości i o naszych motywach.
If you ever watch, well, that's what we preach on in the school, is love, motivation, Watch this.
Cały czas na tej szkole mówię o motywach oraz o relacji z Bogiem.
If you ever notice when somebody's in a hospital, they got a big tumor, they got a cancer, and here's what they say.
Zobaczcie, gdy jesteśmy w szpitalu i ktoś jest chory na raka lub ma jakiegoś wielkiego, widocznego guza, myślimy sobie, módlmy się tą osobę, ponieważ jej uzdrowienie będzie znakiem dla tak wielu ludzi.
Man, let's just pray that God heals them because it's going to be a sign to everyone. Man, can you imagine what that have doctors and nurses and the whole reason he heals is because he loves that person.
Powodem, dla którego Jezus uzdrawia, jest to, że kocha tę osobę.
And we make it all these other things.
A my modlimy się z tych wszystkich innych powodów.
That's what he's talking about. And it seems like all those other things are good.
Wydaje się, że te nasze motywy nie są złe, ale miłość musi być powodem, dla którego to robimy, ponieważ wiara działa przez miłość.
First and foremost reason, and that's where faith comes from, because faith works through. That's why you hear me talk about, who's ever heard me talk about relationship?
Czy ktokolwiek z was słyszał, jak mówię o relacji z Bogiem?
Has anybody ever heard me talk about relationship with God?
Czy ktoś z was słyszał, jak głoszę na ten temat?
Do you know why?
Wiecie, dlaczego tak często o tym mówię?
Because he loves us. Faith works through.
Ponieważ On nas kocha, a wiara działa przez miłość.
And faith is revealed when you see God's nature.
Wiara przychodzi do ciebie, kiedy zaczynasz widzieć Bożą naturę.
And through God's nature, you understand his will.
Poprzez zrozumienie Jego natury zaczynasz rozumieć Jego wolę.
And where the will of God is seen, faith arises.
Gdy jesteś pewny Jego woli, wtedy rośnie w tobie wiara.
It's the spontaneous result of knowing God.
Wiara jest spontanicznym rezultatem poznania Boga.
Faith isn't something you're trying to have.
Wiara nie jest czymś, co ty starasz się mieć.
It's something that flows out of knowing him.
Wiara jest czymś, co naturalnie wypływa z poznania Boga.
Me and my Father are one.
Ja i mój Ojciec jedno jesteśmy.
He's always with me.
On jest zawsze ze mną.
I always do
Zawsze robię to, co podoba się mojemu Ojcu.
I know where I came from.
Wiem, skąd przyszedłem i wiem, dokąd idę.
I know where I'm going.
Czy słyszycie, jak wielką bliskość Jezus miał z Ojcem?
Do you hear what he had with the Father? And in that place is the manifestation of revelation.
Dopiero w tym miejscu manifestuje się prawdziwe objawienie.
Unhindered, across the board, without fail.
Jest ono niczym nieograniczone. Dotyka każdego aspektu życia i nigdy nie zawodzi.
No matter the environment, the atmosphere, the mindsets of people, or the faith of others.
Nie ma znaczenia twoje otoczenie, aktualna atmosfera, to w jaki sposób akurat myślą ludzie wokół ciebie.
We ought to learn from that, right?
Musimy się od niego uczyć, prawda?
And we need to go with that. I got questions.
Widzę coraz więcej pytań.
Questions. Go ahead.
No dobrze, będę odpowiadał na pytania.
Let's take the questions. There's just so much to cover, and this happens to me when I try to teach, so I'm trying to do my best to give you guys grace and ask questions.
Jest jeszcze tyle rzeczy, które chcę poruszyć. Zawsze to ma miejsce, kiedy zaczynam mówić na ten temat.
It's okay. Well, Jenny's here too.
Okay.
That's why I'm saying, because I had a couple hands, and I think I had one over there. Go ahead.
Jenny, twoja kolej.
You're unaware of the song came down Saturday night, and we were in the midst of worshiping and singing, we want more of you, we want more of you, we want more of you.
Nie jesteś świadomy tego, co wydarzyło się w sobotę wieczorem. Uwielbialiśmy i mówiliśmy, że chcemy więcej Ciebie, więcej Ciebie.
The whole congregation was singing and just pounding that.
Całą kongregacją śpiewaliśmy to z całego serca.
And the prophetic song came down, and there was a moment where I always ask permission.
Przyszła do nas prorocza pieśń.
I go to Pastor Don and ask permission. And he had stepped out of the room.
Kiedy przychodzą do nas prorocze pieśni, zawsze staram się prosić o pozwolenie zaśpiewania jej.
There was actually an emergency in his family. And I couldn't, in the moment, felt I wanted to sing that.
Akurat wtedy, gdy przyszła do mnie pieśń, pastora nie było na sali.
And wait for leadership.
Miała miejsce jakaś nagła sytuacja w jego rodzinie.
Holy Spirit respect and honor that.
Duch Święty zawsze pokazywał mi, żeby szanować autorytety i dlatego ja proszę o pozwolenie.
So I asked permission before we came in. And it even felt, there was, guys had no idea what was going on in The stage, but we were like almost to a stop. But God landed a couple songs and
Po jakimś czasie pastor wrócił i mimo że tamten moment przeszedł, to nadarzyła się kolejna okazja, abym znowu ją zaśpiewała.
back around. And I actually I believe wanted to sing that song again.
Wierzę, że Duch Święty chce, żebyśmy zaśpiewali tę pieśń również teraz.
My husband I felt like Holy Spirit wanted to bring that same song to this moment.
Nawet mój mąż powiedział do mnie, że powinnam teraz poprosić o pozwolenie zaśpiewania jej.
I'm honoring God.
Więc chcę uhonorować mojego męża i Ducha Świętego i poprosić właśnie o to.
I believe it so fits.
Wierzę, że ona tak bardzo pasuje do tego, o czym mówisz.
And it's a song from
It's the prophetic song for
Czy to jest pieśń, która narodziła się proroczo w sobotę?
Saturday, yeah.
Tak.
Would you have the grace in a moment to close with it?
Czy czujesz łaskę do tego, aby zaśpiewać ją po tym, jak skończymy? Tak, jak najbardziej.
So the grace is there to do that in your spirit. Okay. Go ahead. Give you.
Dobrze, teraz dajcie mikrofon Catherine.
Quick, talk fast. No, I'm kidding.
Okay. <laughs> I was actually, when he was talking about loving,
Go ahead.
Kiedy BJ mówił o chodzeniu w miłości,
Yes.
it was just making me think of the first two commandments, love your God with all your heart, mind, and soul.
pomyślałam o pierwszych dwóch przykazaniach. Kochaj Pana swojego Boga z całego serca, duszy i myśli i siły.
Love your neighbor as yourself. And as we receive God's love, love God, that we can love
I kochaj bliźniego jak siebie samego. Wierzę, że wraz z kochaniem Boga przychodzi do nas zdolność miłowania naszego bliźniego.
out of that love and receive relationship with God, that we're able to love our neighbor.
Dzięki naszej relacji z Bogiem i dzięki temu, że przyjmujemy Jego miłość do nas, jesteśmy w stanie kochać naszego bliźniego.
And try to love our neighbor, we really receive that love from God.
Czasem staramy się kochać naszego bliźniego, nie przyjmując najpierw miłości od Boga.
Because God
Totally happens. Do you guys realize that the whole first 2 weeks of school, God has been sitting with that one topic?
Tak, oczywiście, że tak się dzieje. Zdajcie sobie sprawę, że właśnie w tym temacie siedzieliśmy przez pierwsze 2 tygodnie szkoły. Czy zdajecie sobie z tego sprawę?
Do you realize that? You've got to realize that so that we become that.
Musicie zdać sobie z tego sprawę. Musimy stać się tym, o co w tym wszystkim chodzi.
It's all about love. It's all about love being our motivation.
W tym wszystkim chodzi o miłość.
It's all about you receiving his love so you can love one another as yourself.
Miłość musi być naszą motywacją. Musisz przyjmować Jego miłość, aby kochać siebie samego i ludzi wokół ciebie.
Love comes from that motivation. There's no fear there's no
W miłości nie ma strachu.
Okay, faith and love.
No dobrze, jeżeli chodzi o wiarę i o miłość.
You just said that, like, healing faith.
Właśnie powiedziałeś, że uzdrowienie przychodzi przez wiarę i przez miłość.
What about, and this may be foolish and technical, but what about being baptized in the Spirit?
Być może głupie jest to, że myślę o tym w tak techniczny sposób, ale w takim razie co z chrztem w Duchu Świętym?
Like, that's something that I've always struggled with, and I think that maybe that's a deception if inadequate.
Chrzest w Duchu Świętym jest czymś, z czym zawsze się zmagałam. Może wynika to z jakiegoś zwiedzenia. Zawsze czułam się, że coś ze mną jest nie tak.
baptism of the Holy Spirit, and there's a baptism of the Holy Spirit is very simple.
Chrzest w Duchu Świętym jest czymś naprawdę prostym.
So you're saying that you feel like you're not baptized in the Holy Spirit?
Czyli chcesz przez to powiedzieć, że nie czujesz się ochrzczona w Duchu Świętym? Tak.
Exactly. Like, right, and I guess.
I've seen people have hang-ups with the gift of tongues.
Czasem obserwuję, jak ludzie zacinają się na darze Ducha Świętego.
They get so full, apostolic stronghold that even though the anointing of God is there, they actually perceive the Spirit of God come upon them.
W ich duszy tworzy się jakaś warownia. Czują namaszczenie Boże na swoim ciele, ale jednak ich umysł mówi im, że oni nie mają Ducha Świętego.
Their mind is shutting down and they're feeling like, and I understand this is lies a trap, but there's a place to just receive Holy Spirit.
To jest pułapka. Jest takie miejsce, w którym po prostu musisz zdecydować, że przyjmujesz Ducha Świętego.
In fact, some people could surround you after this event and pray for you to where you just settle for all.
Nawet po tym kazaniu ludzie mogą ciebie otoczyć, pomodlić się o ciebie, a ty możesz zdecydować raz na zawsze: Duch Boży jest nade mną, Duch Boży jest nade mną.
Baptized in the Holy Spirit. He's on me. The Spirit of the Lord is upon me. Right? And he's anointing me.
John G. Lake had a great, wonderful ministry, seeing all kinds of healings, but felt like he was longing for more, like there was a baptism of the Spirit that he was lacking.
John G. Lake miał niesamowitą służbę. Widział najróżniejszego rodzaju uzdrowienia. Zawsze miał jednak w sobie pragnienie czegoś więcej.
But yet he was seeing all kinds of healings.
Mimo to widział niesamowite uzdrowienia.
And then the baptism of the Holy Spirit came upon him.
Pragnął jednak jeszcze większego ochrzczenia w Duchu Świętym.
It all goes hand in hand.
I to się stało.
It's the baptism of the Holy Spirit, praying in tongues.
Chrzest w Duchu Świętym i języki bardzo ze sobą współpracują.
You edify yourself. You don't speak to men, but to God.
Przez języki nie mówimy do człowieka, ale mówimy do Boga.
There's an awareness of Christ in you through the baptism of the Holy Spirit, through praying in tongues.
Przez modlitwę w językach jesteś bardziej świadomy Chrystusa w sobie.
I've been driving, and I just begin to pray in tongues. It's just so good.
Często, gdy jadę samochodem na zmianę, modlę się językami i modlę się w języku angielskim.
You can just shout in tongues, sing in tongues, and now pray in English. And you see what I mean? But there's an awareness of Christ in me, Holy Spirit with me, friends in God.
Buduję przez to świadomość Chrystusa we mnie. Wiem, że Duch Święty jest moim przyjacielem.
You see what I mean? But the Bible says if we being of evil nature know how to give good gifts to our children, how much more the Father will give the Holy Spirit to them that ask.
Biblia mówi, jeżeli my, którzy jesteśmy źli, wiemy, jak dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec da Ducha Świętego tym, którzy Go o to proszą.
So if we ask, is he coming?
Jeżeli Go o to prosimy, to czy On przychodzi, czy nie?
Yes.
Tak.
Okay? You receive him just like you receive salvation.
Przyjmujesz Go dokładnie tak, jak przyjmujesz zbawienie.
You receive him by faith.
Przyjmujesz Go przez wiarę.
But if you ask, is he coming?
Jeżeli jednak Go prosisz o to, to czy On przychodzi, czy nie?
Yeah, in the Bible, the only really outward manifestations you see listed is the other tongues, and men begin to worship in tongues.
Tak. Biblia mówi o zewnętrznych znakach bycia ochrzczonym w Duchu Świętym. Są nimi modlitwa językami, modlitwa oraz proroctwa.
I know people that have received the baptism of the Holy Spirit, and they did it by faith.
Znam ludzi, którzy przyjęli Ducha Świętego przez wiarę.
They had this thing going on in their mind. They went to sleep at night.
Ich umysł mówił im, że to się nie wydarzyło, a jednak na przykład budzili się w środku nocy i zaczynali modlić się w językach.
They woke up in the middle of the night. I had one man call me, and he said, look, I don't know what's going on. You prayed for me yesterday, the baptism of the Holy Spirit. It's like I got these words, and I just don't know if I made them up.
Zadzwonił do mnie mężczyzna i powiedział: wczoraj modliłeś się o mnie, o przyjęcie Ducha Świętego, a dzisiaj pojawiają się we mnie te słowa.
And I just know there's something in me. And I said, what are you just pray.
Nie wiem, czy ja sam je sobie wymyślam, czy nie. O czym ty gadasz? Zacznij się po prostu modlić nimi.
I was like, man, thank God.
Gdy usłyszałem go przez słuchawkę, jak się modli, powiedziałem: chwała Bogu.
He's a
On był ich pełny. W takiej sytuacji połóż się i przyj.
bear down and push, push, wow. That's just crazy. He's holding it in for hours.
On powstrzymywał się godzinami.
I wonder if this is just me.
Myśli sobie, czy to jestem tylko ja?
I wonder if I'm just making this up.
Czy ja sobie to wymyślam, czy nie?
I was like, pray, man.
Powiedziałem, módl się, człowieku.
It was so amazing.
A on wtedy wybuchł, to było świetne.
He was so overwhelmed, he drove to my house to pray in tongues together.
Był tak przytłoczony tym wydarzeniem, że przyjechał do mojego domu, abyśmy razem modlili się językami.
And on the way over, he was crying because he was singing in other tongues songs.
Jadąc do mnie płakał, ponieważ śpiewał w samochodzie pieśni w innych językach.
But he held it for hours.
Powstrzymywał to godzinami.
I knew one lady who received the baptism of the Holy Spirit by total faith.
Znam kobietę, która przyjęła chrzest w Duchu Świętym totalnie przez wiarę.
She's intellectual, thinking things through, didn't really feel
Była osobą bardzo intelektualną, która wszystko rozważała. Niczego nie poczuła podczas modlitwy. Nie poczuła żadnego dowodu na jego przyjście.
any evidence that he came.
Nie śmieję się z niej.
Not making fun of her. By faith.
Jeżeli masz intelektualną postawę, to lepiej naucz się korzystać z wiary.
You see, because if you're going to be intellectual, you better. Some people get baptized in the Holy Spirit and go, oh, I know he's here.
Niektórzy ludzie są chrzczeni w Duchu Świętym i mówią: och, poczułem go, wiem, że jest we mnie.
So it's pretty easy to believe.
Takim ludziom bardzo łatwo uwierzyć.
I wonder if you don't feel it.
Co jeśli jednak nic nie poczujesz?
I wonder if you don't have an experience like that.
Co jeśli nie masz takiego doświadczenia?
Here's what she did.
Powiem ci, co ona zrobiła.
The day they prayed for her, laid hands on her, and they took their hands off of her, and everybody's trying to get her to pray certain things.
Tego dnia, kiedy modlono się o nią o wypełnienie Duchem Świętym, wszyscy starali się to z niej wymusić.
And some people say yabba dabba do backwards.
Niektórzy mówili, że ma powtarzać jabadabadu od tyłu.
That's
To jest śmieszne.
We just prayed for a little Baptist girl
Właśnie modliliśmy się o dziewczynę z kręgów baptystycznych. To chyba było w czwartek wieczorem.
Thursday night. It was so funny. They brought her over to me and said, would you pray for her?
Przyniesiono ją do mnie i poproszono o to, żebym modlił się o wypełnienie Duchem Świętym dla niej.
I said, why didn't they pray for you? She said, I don't know. They told me they were going to wait and bring her to church.
Zapytałem ich, dlaczego oni się o ciebie nie pomodlili.
I said, you should have prayed for you yesterday. She's wanting the Holy Spirit.
Okazało się, że ona już od wczoraj chciała tej modlitwy.
She's in a group of Christians.
Znajdowała się w grupie chrześcijan, ale oni jednak przyprowadzili ją do mnie.
They were waiting. They came and talked to me. Prayed for her, and I had the great privilege of praying for her.
Miałem ogromny przywilej pomodlenia się o nią.
Little Baptist girl. She said, I just started coming to these meetings since I realized my church probably doesn't even believe about half the Bible.
Młoda dziewczyna z kręgów baptystycznych. Powiedziała, zaczęłam przychodzić na te spotkania i zdałam sobie sprawę, że mój kościół prawdopodobnie nie wierzy w połowę treści całej Biblii.
Okay. She said, and I want baptized in the Holy Spirit.
Ja chcę chrztu w Duchu Świętym.
I said, you got any questions, any concerns, any hold ups in your mind, any stumbling blocks, things you've been taught negative?
Zapytałem ją, czy ma jakiekolwiek pytania, czy ma jakiekolwiek uprzedzenia co do tego tematu.
I just want to be.
A ona odpowiedziała, ja po prostu go chcę.
I said, oh, you are such a setting up.
Pomyślałem sobie wtedy, że jest gotowa na odstrzał.
I said, well, then just pray right now.
Dobrze, to modlimy się od razu.
We prayed, laid hands on her, and she went.
Położyliśmy na nią ręce, a ona zaczęła się trząść.
Now, see, when people see that, they think if they don't do that, they're not getting changed.
Widzicie, kiedy ludzie to widzą, to myślą sobie, że jeżeli oni sami nie reagują podczas modlitwy, to znaczy, że nic się nie dzieje.
And then she prayed in tongues, sounded like an angel. So she got to pray real loud.
Po chwili modliła się pięknie, jak anioł.
But this other lady, for 3 months, I love you, Holy Spirit.
Wracając do tej kobiety, o której mówiłem wcześniej, przez 3 miesiące po tej modlitwie mówiła: dziękuję Ci, Duchu Święty.
Appreciate you in my life. Thank you for teaching me who Jesus is.
Doceniam to, że jesteś w moim życiu.
I appreciate you leading me in truth.
Dziękuję, że pokazujesz mi, kim naprawdę jest Jezus.
Holy Spirit, you're my best friend.
Doceniam to, że prowadzisz mnie w prawdzie.
Talked to him for 3 months.
Duchu Święty, jesteś moim najlepszym przyjacielem. Rozmawiała z nim tak, jak gdyby on w niej żył.
Her husband called her from out of town. She's never sees him cry or upset, but he's going through something.
Zadzwonił do niej mąż z innego miasta.
He broke down and cried on the phone.
Jej mąż jest bardzo silnym mężczyzną, ale okazało się, że przez telefon płacze.
Young language, and he's out of town, and she's not it broke her heart.
Coś bardzo go zasmuciło, a ona nie była przy nim. Złamało to jej serce.
He said, well, just keep me in prayer, and he hung up the phone because he had to go.
Poprosił ją, żeby modliła się o niego.
She's crying.
Musiał gdzieś iść, ale był cały roztrzęsiony.
She's torn. She wants to be there.
Ona była rozdarta, chciała z nim być.
Miles and miles, states away.
Byli rozdzieleni od siebie kilkoma stanami.
She doesn't know how to pray.
Nie wiedziała nawet, jak się modlić, ponieważ była tym tak przejęta.
She's overwhelmed because her husband's so strong. He's such a man of God.
Jej mąż zawsze był tak silny i był tak wielkim mężem Bożym.
She kneels at her couch and
Uklęknęła i powiedziała: Panie, Ty wiesz, co się dzieje z moim mężem. I nagle zaczęła modlić się w językach.
she's praying in tongues like, she had a real stronghold.
Okazało się, że w swoim myśleniu miała bardzo silną warownię.
Just never wanted to, it's little lies, little things that get in, just trying to know, I know that I made it up.
Wiecie, te kłamstwa są naprawdę małe i trudno zauważalne. Ludzie myślą, nie, ja na pewno sobie to wymyślam.
Well, she's there at the couch. She's praying in tongues.
Okazuje się, że modli się w językach i dopiero po chwili zdaje sobie z tego sprawę.
All of a sudden, she realizes in the middle of praying in tongues, it was there all the time.
Poczuła, że te języki były w niej przez ten cały czas.
It just got past her head.
Po prostu nie były w stanie przejść przez jej głowę.
It's funny because her head's above her mouth, but somehow it had to go past her head.
Przecież jej głowa jest nad jej ustami, ale w jakiś sposób ona blokowała modlitwę.
You think it would just go up, but it had to be.
Wydawałoby się, że to jest kompletnie nielogiczne.
But people can surround you. There's a couple of people who would surround her and pray for her for the baptism of the Holy Spirit today in the room?
Ludzie mogą się dzisiaj o ciebie modlić. Kto z was chciałby się dzisiaj o nią modlić?
You guys are pumping that Brian, you will.
Proszę, podnieście swoje ręce. Widzę, że Brian jest chętny.
We got to close.
Mamy 12:00, powoli musimy kończyć.
It's 12 o'clock. We're done. Done. Class is over.
Kończymy.
Jenny,
Jenny?
let's turn our heart to the Lord.
Zwróćmy teraz nasze serca ku Panu.
I wasn't here Saturday, but I have grace for this.
Nie było mnie tutaj w sobotę, ale czuję nad tym pomysłem łaskę Bożą.
It's fine in my heart. This will be our closing. We usually stand and pray some things, not religiously.
Zazwyczaj wstajemy i modlimy się.
It's a little different sometimes when we close, but this is how we're going to close.
Tym razem jednak zakończymy spotkanie w ten sposób.
And let's just surrender.
Just yield. Who was hearing?
Kto z Was dzisiaj został zmotywowany, aby dalej poszukiwać prawdy?
Who was motivated in truth to pursue truth today? A lot of things confronted today.
Kto z Was dzisiaj poczuł się skonfrontowany?
Come on, Jesus is amazing. It's his life that we're pursuing.
Słuchajcie, Jezus jest niesamowity i mamy szukać Jego życia.
So go ahead.
Mr. Randy's sitting up front.
Oh, okay. I'm going to just get out of the way. Let's just close in this. You just turn your heart to Jesus. Let this be a time of worship, surrender, seeking Him.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Tłumaczenia, których możecie tutaj słuchać, powstają dzięki Waszemu wsparciu. W opisie filmu znajdziesz linki do kilku zrzutek. Tłumaczymy Dana Mohlera, Todda White'a i Mike'a Bickle'a. Wpłacając na konkretną zrzutkę, wspierasz powstawanie tłumaczeń danego nauczyciela słowa. Dziękujemy Wam bardzo za Wasze wsparcie.